I dzisiaj my spotkaliśmy
Dzień dobry, no bo my spotkaliśmy tego Pennywajsa.
tego klauna. I on może być w tamtym labiryncie. Może on tam być, bo my dzisiaj go tam widzieliśmy. O, za tymi krzakami, o tak.
Chyba nie ma.
Jeśli ja wezmę mój telefon, widzicie go? Może kamerka go widzi. No bo ja tego nie widzę. Ja nie wiem. I co jeśli on jest za tym murkiem? Dobra. Ale gdzie jest kamera? Może on być sam. Dobra, nie, ja pójdę tutaj i sprawdzę. E, jak zaś on tam... Co?
Słyszeliście jakiś Pennywise?
No? O, ja nie mogę. Jakiś zły clown. To był naprawdę jakiś zły clown, no.
Lali, falani.
Ja nie mogę. Ja nie mogę, nie no, ja chyba sam. Ej! Tam poszedł. On poszedł w te krzaki. On poszedł w te krzaki. Pennywise. Widziałem, że tam już wchodził. Ej, ten go nie ma. Widzę tam jakieś nogi.
Widziałem, że się, się to ruszyło.
No. Jakieś nogi. Patrzcie. A nie, ich nie ma. Ej, był tam przed chwilą, prawda?
No, nogi.
No. To jest przecież tutaj niczego nie ma. Nie, nie.
Niestety Włodek tak źle gada, no bo Włodek ma tak aparat.
No. Ja mam taki aparat. Ej.
Na zęby, żeby nie krzywych.
Ej. Ja widziałem, co to jest. To właśnie o tutaj. Widzisz, tutaj on po prostu jest. No. Widzisz? Widzę, ja też to widzę. Pennywise. E, co?
I to jest Pennywise.
Wyjdź!
Wyjdź!
Wyjdź! Nie, dobra, my też po prostu zastopujemy.
Wyjdź, głupcze! Widzowie, jeszcze on nie wyszedł. Czekamy już trzydzieści minut.
No. No.
Ej, bo się żygam.
Widzisz tutaj nogi? Tutaj ktoś jest. <laughs> Ja nie mogę. Nie, no ja się go boję. Naprawdę. Ej, idzie!
Idzie!
A nie. Co? Jak tak? Nie mogę w ogóle. Tutaj, patrzcie.
Eee, uciekamy.
Jest dziwne. Jeszcze go nie było. Dobra. Szybko, szybko, szybko. On nas nie znajdzie. Dobra, ja wchodzę do śmietnika. Dobra, jesteśmy teraz w śmietniku i czekamy tutaj.
Czekamy, zastopuj.
On jest tam. On jest tam. Tylko nie mnie. Nie. Jest! Ale Sigma! Ale Sigma! Ja nie mogę. Dobra, dobra. Pennywise! Pennywise! Ja widziałem, on on są. Ej, właśnie. Ach. To my już kończymy, proszę. Dobra, to się uratuję, ja już kończę ten filmik, pa.